No, tak to było. Pierwszy raz, jak zaczynałem grać w Tibie, wpadłem w dziurę i nie miałem liny i był problem.
I kurwa musiałeś ich powiesić tam.
Nie miałem wtedy jeszcze znajomych Tibijczyków, więc nie miał mnie kto wyciągnąć. Nie grałem. Potem mój kolega grał. Oglądałem, jak gra, i sam stwierdziłem, że będę grał.
No.
Lecz problem z liną znów się pojawił. Tym, że już byłem troszeczkę lepszym Tibijczykiem i założyłem sobie drugie konto.
<laughs>
I z tym drugim kontem przyszedłem i sobie linę rzuciłem ładnie na dół. Wylogowałem i uciekłem. I takie były początki Tibii.
O.
Kurczę. Byłem u nas Tibijczykiem. Były to czasy gimnazjum. Tak. Były
Byłeś większym Tibijczykiem niż...
to czasy gimnazjum. Grałem tylko w Tibie, nie w żadnej innej gry. Czasem w Counter Strike'a, ale to tak. Moje community to tylko Tibia, nie?
Nie zostałeś?
I praktycznie to no. Poznałem nawet trzech Tibijczyków z Warszawy przyjechali. O, przyjechali do mnie
Mhm.
na alkohol. To graliśmy w Tibie i po 10 latach na Facebooku mieliśmy się w znajomych i oni stwierdzili, że meeting zrobimy i przyjechali do mnie tutaj.
O.
Nawet żeśmy się spotkali, także takie były moje początki w Tibii, nie? Tak to wyglądało.
Mm.
Piękne, złote czasy.